Cześć, witajcie ponownie na kanale Just.ovieczka. Ja mam na imię Justyna i dzisiaj chciałabym się z Wami razem pouczyć, jak zszyć dzianinę. Tutaj w tym przypadku to zszywanie posłuży nam do zamknięcia paluszków. Ja już sobie przygotowałam igłę dziewiarską, moją ulubioną. Ona jest chyba z Pony albo Prym. I nożyczki. To jest skarpetka robiona z Drops Fiesty na drutach 3 mm, także wydaje mi się, że będzie całkiem dobrze widać, co będziemy robić. Przygotowałam sobie też już, mam uciętą tutaj niteczkę. To jest długość niteczki, to mniej więcej 3 okrążenia wokół tych tutaj niezamkniętych oczek. I pierwsze, co trzeba sobie ustalić, to jak mamy ułożone oczka na drucie, bo wiem, że ja mogę trochę przerabiać inaczej niż Wy, albo Wy przerabiacie inaczej niż ja, ale to tutaj ma duże znaczenie, bo będzie jakby nam określało to, jak mamy się wbijać w oczka, tak? Więc moje oczka na tym drucie i na tym drugim też są ułożone w ten sposób, że prawa nóżka jest z przodu, lewa nóżka jest z tyłu. Czekajcie, pokażę Wam, bo to jedno to mówić, drugie to pokazać. Widzicie? O tak jest. Że jakbym je chciała przerabiać prawymi oczkami, to się bym wbijała tak i podbierała nitkę. I z drugiej strony, jak sobie przewrócimy, to te oczka też są tak ułożone, że prawa nóżka jest z przodu, lewa z tyłu. O, jeszcze tak pokażę. I mówię to dlatego, bo jeżeli macie inaczej ułożone oczka, to zachęcam, żeby sobie na czas nauki takiego właśnie zszywania przełożyć je tak jak ja mam na drucie i wtedy tutorial będzie w 100% Wam grał, będzie Wam to się wszystko zgadzało. A z czasem, jak się już nauczycie, nabierzecie wprawy, to będziecie mogły mieć nałożone oczka na drucie, tak jak Wam schodzą <laughs> z drutu. I będzie wszystko grało, bo będziecie po prostu w stanie sobie to wszystko jakby przełożyć na wasze. Ok, przewlekam i zaczynamy sobie zszywać. Ja robię tak, że oba druty są w oczkach, tak, no ja tutaj ostatni rządek ja się staram bardzo ciasno przerobić i zaciągnąć nitkę, po prostu żeby mi nic tutaj nie wisiało i nie sterczało. I Od czego zaczynamy? W ogóle to zszywanie składa się tak naprawdę z dwóch etapów, dwóch ruchów. I jeżeli nauczymy się tych dwóch ruchów, czynności, to już tak naprawdę sobie poradzimy do samego końca i nic nas już tutaj nie zaskoczy. I sekwencja dwóch ruchów wygląda tak. Tutaj na tym drucie będziemy zawsze robić od przodu, od tyłu, a tutaj od tyłu, od przodu. I wystarczy, że to zapamiętamy i wszystko nam się będzie zgadzało. Tak więc zaczynamy. Na pierwszym drucie robimy od przodu. O tak robimy. Pamiętajcie, że w ten sposób robimy tylko jeżeli mamy tak ułożone oczka na drucie jak ja. Czyli od przodu i już zdejmujemy to oczko z drutu, a tutaj od tyłu. I przeciągamy włóczkę. Uważamy, żeby nam się nie zahaczyła tutaj o drut, bo nam to namiesza w głowie. Ok, czyli ten drut od przodu, od tyłu, drugie oczko, a tutaj będzie od tyłu, od przodu. Czyli od tyłu i ściągamy to oczko z drutu i od przodu. I to drugie oczko, tak jak tutaj, też zostaje dalej na drucie, bo jeszcze będziemy je drugi raz szyć. I już widzicie, dwa oczka nam zniknęły. Zaciągamy nie za mocno, ale też nie za mało. Że tak to nazwę, jak zawsze wszystko w sam raz. I wracamy tutaj i znowu powtarzamy. Czyli od przodu i zdejmujemy to oczko i od tyłu. I przewlekamy. Drugie oczko zostaje dalej na drucie. I przechodzimy do tego drutu. I tutaj, tak jak ostatnio, od tyłu i drugie oczko od przodu. Od przodu to znaczy, że to tutaj ja jestem, czyli od przodu to od mojej strony. I przeciągamy. Pierwsze oczko oczywiście schodzi z drutu, drugie dalej zostaje, bo ono jeszcze raz będzie przerabiane. I znowu od przodu i zdejmujemy i od tyłu drugie oczko przewlekamy, tylko zostaje dalej na drucie. Pilnujemy, żeby nie zahaczyć nitką o te tu. I drugi drut od tyłu i od przodu. Pierwsze oczko już zdejmujemy, drugie tylko przerabiamy tutaj niteczką. I widzicie już, tutaj nam się ładnie robi wszystko tak jak trzeba. I znowu pierwszy drut od przodu od tyłu. Pierwsze oczko zdejmujemy, drugie tylko przewlekamy, bo ono jeszcze raz będzie przerobiony. Dalszy ten drut, czyli od tyłu i od przodu. I zaciągamy nitkę. Jak za słabo zaciągniemy, no to nam wtedy tu będą za duże oczka. I tutaj pierwszy drut od przodu i zdejmujemy oczko i od tyłu oczko zostaje jeszcze. Tutaj zrzucam tą nitkę, bo przecież nam ciągle tutaj wpada na drut. I tu od tyłu na drugim drucie zdejmujemy i od przodu zostaje jeszcze. Znowu pierwszy drut od przodu. Ach, to światło szaleje. Od przodu i od tyłu. Pierwsze oczko zdejmujemy, drugie zostaje. I drugi drut od tyłu zdejmujemy z druta i od przodu. Ojejku, tutaj ciasno już. I zaciągamy. Wkładamy, żeby było ładnie. O, nie wiem, czy nie będę jeszcze z Wami tej nitki przeciągać, to Wam pokażę. Znowu pierwszy drut od przodu. O, zdejmujemy i od tyłu zostaje. I tutaj od tyłu i od przodu. Ok. I ściągamy te druty. Już więcej nic nie robimy. Pamiętajcie, pierwsze oczko i ostatnie oczka, one są tylko przerobione raz. Ja wkładam tak rękę teraz w skarpetę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Zostaje nam takie coś. Teraz jest moment, żeby sprawdzić sobie, ocenić, czy taki poziom tutaj ciasności nam odpowiada. Jak nam nie odpowiada, to po prostu bierzemy sobie tą niteczkę, którą zszywaliśmy, tak, i po prostu ją przeciągamy sobie igiełką. Widzicie? Ja po prostu sobie znajduję, która to jest niteczka I sobie ją po prostu jeszcze igiełką zacieśniam. Jeżeli mi nie poszło, to nie znaczy, że mam wszystko na nowo pruć i jeszcze raz robić. Absolutnie. Nie trzeba aż tak się poświęcać. Tylko po prostu wkładamy igiełkę i sobie to przewlekamy. Przeciągamy, że tak to nazwę. Tu już pociągniemy. Też nie za mocno, bo do tego też mam tendencję. Jak za mocno, to trochę ciągniemy to. I co? Teraz chyba jest super. Widzicie? Nie rozszerza nam. Tutaj mamy taką sytuację. Bo czekajcie, bo chcę wam pokazać, gdzie się chowa tą nitkę. Mamy taką sytuację teraz. O, tu nam wychodzi niteczka. Tak jak pociągnę tu, to lepiej widać. Tu jest ostatnie oczko, jakie szyliśmy, czyli to oczko z drugiego drutu, a tu jest oczko z pierwszego drutu. I tą nitkę, co mam na igle, chowam dokładnie w tą dziurkę pomiędzy nimi. Widzicie? Dobrze pokazuję? Dobrze pokazuję. O, tu chowam. Przeciągam igiełkę, ciągnę, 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 ciągnę. Ręką wyciągam tą włóczkę. Proszę bardzo. Widzicie? O, bardzo dobrze to wygląda. Tu i tu wygląda tak samo. Myślę, że dobrze widać. Dobrze widać. Ok. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Miałam nadzieję, że to będzie krótki filmik. Mam nadzieję, że przy montażu chociaż mi się uda go skrócić maksymalnie, żeby był jak najbardziej kompaktowy. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam tutaj na YouTube'a. Dajcie łapkę, jak Wam się podobało. Zostawcie komentarz, a może nawet subskrypcję, bo staram się teraz, żeby filmiki były mniej więcej co tydzień. Także do zobaczenia. Pa, pa!